Osoby po 55 roku życia nie mają łatwo, jeśli chodzi o rynek pracy w Polsce. My jeszcze niedawno, być może to się zmieniło, ale takich danych nie widziałam. Polska była takim krajem w ramach krajów należących do Unii Europejskiej, gdzie był najniższy odsetek osób po 55 roku życia, które pozostawały w zatrudnieniu. To naprawdę było bardzo takie dramatyczne, dlatego że tu mamy wzrost jakby wieku emerytalnego, także tak naprawdę te osoby przecież muszą z czegoś żyć i dysponują określonymi kompetencjami, które są do wykorzystania na rynku pracy. Także rzeczywiście nie jest łatwo i tutaj w naszym badaniu też za każdym razem dostrzegamy, że to jest ta grupa osób, które bardzo obawiają się ryzyka utraty pracy. Tam zawsze ten wynik jest w zasadzie najwyższy. Na pewno to, co jest ważne, to to, że jednak większość ankietowanych pozytywnie oceniła jakby pracę, współpracę z osobami po 55 roku życia. Odsetek osób, które uważają, że te osoby są, nie wiem, potencjalnie mniej produktywne, jest jakby niski, natomiast większość badanych odpowiadała, że to są osoby, które jak najbardziej są <laughs> zdolne do pracy i są produktywne. Jakby schemat myślenia, że to są osoby, które często, nie wiem, chodzą na zwolnienia lekarskie, tutaj nam się jakby nie pokrył w tym badaniu z odpowiedziami osób ankietowanych. I również jakby ważne jest też, że jakby na tym tle pojawiła się odpowiedź, że te osoby mogą normalnie pracować w takim samym wymiarze czasu pracy jak osoby w innej grupie wiekowej. Jedyny element, który się pojawił, taki może mniej pozytywny, to to, że ta grupa osób może mieć większe trudności, jeśli chodzi o przyswajanie nowej wiedzy, o zdobywanie nowych umiejętności. W naszym badaniu zaskakującym wynikiem było to, że osoby badane zgodnie, w sumie zgodnym chórem powiedziały, że spodziewają się, że będą musiały pracować nawet dłużej, niż przewiduje to ustawowy wiek emerytalny. Także chyba zaczynamy też coraz mocniej odczuwać, że ta odpowiedzialność, to też w wynikach badania się pojawiło, jeśli chodzi o zapewnienie sobie takiego bezpieczeństwa na emeryturze, leży w naszych rękach, że tutaj nikt nam tak naprawdę tego nie da i że musimy sami o siebie zadbać. Na pewno to jest przykre. Z drugiej strony chyba musimy być realistami, tutaj racjonalnie musimy patrzeć, bo jakaś tam ta emerytura taka państwowa <laughs> jest przynależna każdej osobie, tak, jakby ale wiadomo, że to są praktycznie pokrycie podstawowych jakichś potrzeb i absolutnie nie pozwala to na cieszenie się życiem i jakąś takie spędzanie czasu, które by sprawiało przyjemność. Ja się spodziewam, że będą zmiany na rynku pracy dotyczące właśnie dłuższego zatrudniania i osób tych właśnie już dojrzalszych, dlatego że z jednej strony też jednak nasz przyrost naturalny nie jest, nie mamy tej prostej zastępowalności pokoleń, więc siłą rzeczy to zapotrzebowanie na pracowników też dojrzalszych będzie rosło. Jest jednak wciąż jakiś odpływ młodych ludzi też poza Polskę. Niektórzy szukają po prostu szczęścia, inni akurat się z jakichś innych powodów decydują na zmianę jakby miejsca zamieszkania. Także tak jak mamy kraje typu Niemcy, gdzie już to zapotrzebowanie na pracowników spoza kraju jest coraz wyższe, myślę, że w Polsce również jakby będzie taka sytuacja, w której naturalne będzie sięgnięcie do tej grupy wiekowej.